Kinga Rusin pokazala nagranie studia T V P wraca na antenę. Swoja przygodę z telewizja Rusin zaczęła trzydzieści lat temu. Mloda i piękna Kinga znakomicie radzila sobie przed kamera w roli prezenterki. Początkowo oglądaliśmy ja jedynie w Teleexpressie, jednak z roku na rok dziennikarka dostawała coraz więcej programów. Po wielu owocnych latach Rusin odeszła z telewizji polskiej. W dwa tysiące piątym roku została jedna z prowadzących Dzień Dobry T V N. W T V N i mogliśmy podziwiać ja jako uczestniczkę Tańca z Gwiazdami, a kilka lat później w roli jurorki i prowadzącej w tanecznym show You Can Dance, po prostu tańcz. W dwa tysiące dwudziestym roku dziennikarka na dobre postanowiła zakończyć swoją przygodę z telewizją. W ostatnich trzech latach Rusin rzadko pojawiała się w kraju. Na swoim Instagramie zamieszcza zdjęcia z najpiękniejszych zakątków świata. Za pomocą mediów społecznościowych reklamuje również swoją markę kosmetyczną. Tym razem Kinga przypomniała sobie o swojej rocznicy, debiucie w T V P. Gwiazda zamieściła w sieci nagrania z tego dnia. Serio, to już trzydzieści lat. piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku roku zadebiutowałam na ekranie T V P jeden, nie było wtedy innej telewizji. Tylko dwa kanały telewizji publicznej. Ale to było przeżycie. Tym bardziej, że stanowczo odmówiłam korzystania z promptera. Bo nie chciałam sztucznie wypaść, pisze na Instagramie. Telewizja to była przygoda i niezła szkoła. Bo robiłam tam później dosłownie wszystko, od produkcji po montaż, a nawet czasem zdarzało mi się stanąć za kamera, taka wielka na kasety. A później mniejsza, cyfrowa. Niedawno moi koledzy z pracy policzyli, że zrobiłam w sumie blisko dwieście reportaży i jeden dokument. Na zamówienie Andrzeja Fidyka, a wywiadów wielokrotnie więcej nie mogłam narzekać na nudę, najeździłam się z kamera. Prowadziłam programy rozrywkowe i publicystyczne, koncerty i wielkie oficjalne gale. Wśród nich ten z okazji dziesięciolecia wstąpienia Polski do NATO czy dwudziestopięciolecia wolnych wyborów wspomina. Kinga Rusin wyznała, że jak na razie nie ma zamiaru wracać do telewizji. Było ciekawie, ale bycie niezależnym i poznawanie świata, szczególnie we dwoje. Jest tak wspaniale i tak kusi codziennie czymś niezwykłym, że, odpowiadając na pytania. Na razie nie myślę o powrocie do telewizji. Pozdrawiam ciepło, jeszcze z Kostaryki napisała. Wy chcielibyście, żeby Rusin wróciła do T V? Zostawcie komentarz.